W tym przypadku mamy do czynienia z prostym zadaniem z logarytmów. Zadanie to możemy tak naprawdę rozwiązać na dwa sposoby. Jednym ze sposobów będzie właśnie podejść do tego zadania w taki sposób, jak w pierwszym filmie na temat zadania z dnia pierwszego, ponieważ możemy ten logarytm sobie tutaj rozwiązać, jak i ten. Natomiast drugim sposobem jest po prostu zastosowanie wzorów na logarytmy. Tak? No i właśnie te wzory sobie będziemy chcieli tutaj zastosować, ponieważ widzimy, że oba logarytmy mają te same podstawy, a więc najprawdopodobniej będziemy mogli je dodać. Ale zanim to zrobimy, możemy zastosować wzór numer trzy i wrzucić wykładniki, znaczy tak naprawdę liczby, które stoją przed tym logarytmem, do wykładników, tak? No więc w tym przypadku będziemy mieli logarytm o podstawie cztery, dwa do potęgi czwartej dodać logarytm o podstawie cztery z osiem do potęgi drugiej. I skąd to się wzięło? Wzięło się to właśnie z zastosowania wzoru numer trzy. A więc możemy sobie tak naprawdę rozwiązać te potęgi, czyli mam tutaj szesnaście, a tu mam oczywiście sześćdziesiąt cztery. No i teraz z racji, że logarytmy mają te same podstawy, możemy liczby logarytmowane pomnożyć, więc mamy szesnaście razy sześćdziesiąt cztery, a to jest równe logarytm o podstawie cztery z tysiąc dwadzieścia cztery. No a cztery do której potęgi daje nam tysiąc dwadzieścia cztery? Możemy sprawdzić na kalkulatorze i wyjdzie nam pięć, ponieważ cztery do potęgi piątej faktycznie jest równe tysiąc dwadzieścia cztery, a więc prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź C.